Witajcie moi drodzy, z tej strony wasz ulubiony diabelski Jupiter i dzisiaj zapoznamy się wspólnie z artykułem podsumowującym rok dwa tysiące dwudziesty czwarty w Diablo Immortal, który właśnie pojawił się na stronie Blizzarda. Także nie przedłużając, ja jestem Dukat, witam was bardzo serdecznie na moim kanale i zapraszam na kolejny materiał z Diablo Immortal. Tym razem od razu mamy dostępną oficjalną polską wersję językową, dlatego będzie znacznie łatwiej. A tak przy okazji to powiedzcie mi, jak wam się podoba nowa szata graficzna strony Blizzarda. Jest taka bardziej w stylu Diablo, mm, przynajmniej w mojej opinii, niż to wyglądało wcześniej. No, dla mnie zmiana zdecydowanie na plus. Rok pełen odwagi i przygód. Dziękujemy. Awanturnicy. Wygłodniały księżyc zachodzi po raz ostatni w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, dlatego korzystając z okazji wspominamy niezapomniany rok w historii Diablo Immortal. W ostatnich miesiącach to wy, dzielni obrońcy sanktuarium, stawialiście czoła przytłaczającemu mrokowi, budując swoją legendę w tym pełnym niebezpieczeństw świecie. Oddajemy cześć również wielu, którzy dołączyli do nas w bojach na halach imprez Gamescom i C C X P, walcząc w turniejach z hordami bossów piekielnego relikwiarza. W minionym czasie byliśmy świadkami powrotu Diablo, władcy grozy, w otoczeniu jego najpotężniejszych poruczników, Albrechta, pierwszego odłamkorodnego oraz oblubienicy piekła, którzy przyzywali legiony demonicznych armii. Po wprowadzeniu ponurej, upiornej strefy Korona Świata pojawiły się przerażające nowe wyzwania, które wymagały od was umiejętności, odwagi i wytrwałości. Potyczka z tymi siłami wstrząsnęła sanktuarium, pozostawiając blizny, które na lata ukształtują jego przyszłość. Wspólnie toczyliście niekończące się boje, opanowaliście nowe sposoby doskonalenia swoich zdolności dzięki nowym drzewkom mistrzowskim i bosom piekielnego relikwiarza oraz uczestniczyliście w wiekopomnych wydarzeniach, takich jak nasza pierwsza współpraca w grze z World of Warcraft. Nosiło ono nazwę Odwieczna Wojna i umożliwiło stoczenie walki z samym Królem Liszem, zdobycie nagród ozdobnych obejmujących różne uniwersa Blizzarda i świętowanie dwudziestolecia World of Warcraft. Te przygody to nie lada wyczyn i stanowią one dowód waszego zaangażowania oraz jedności w boju. Razem stworzyliście dziewięćset osiemdziesiąt tysięcy sztormicieli, przetrwaliście czterysta osiemdziesiąt milionów zgonów graczy i spędziliście ponad dwa miliony godzin na wędkowaniu. Nawet najwytrwalsi bohaterowie potrzebują przerwy. Nowy rok to świetna okazja, aby zapisać nową kartę w historii. Płonące piekła nigdy nie zaznają odpoczynku, podobnie jak my.
Co prawda sanktuarium przetrwało straszliwości tego roku, lecz na horyzoncie rysują się jeszcze mroczniejsze wydarzenia. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku Diablo Immortal szykuje się na wejście w erę obłędu. Po zwróceniu się przeciwko Diablo, Albrecht powraca, kierowany jeszcze bardziej złowieszczymi pobudkami, które poprowadzą was w głąb tajemniczej ciemności poszukiwanego od dawna prastarego lasu, w którym natura stanowi niewyobrażalne zagrożenie. Te niezbadane ziemie, zamieszkałe przez starożytne, mistyczne istoty i potworne bestie, będą sprawdzianem umiejętności nawet najpotężniejszych spośród nas. Dzięki nowym zadaniom zapuścicie się w głąb serca sanktuarium, a w samym środku chaosu odnajdziecie nowy sposób gry wraz z pojawieniem się nowej klasy oraz kolejne wydarzenia współpracy, których ujawnienia już nie możemy się doczekać. Wznieście oręż, ponieważ przygoda trwa dalej. Przyszłość sanktuarium oraz jego tajemnice tylko czekają na odkrycie. Dziękujemy Wam wszystkim i każdemu z osobna. Dziękujemy, że bez zastanowienia wkroczyliście w mrok. Dziękujemy za Waszą pasję, opinię i bezgraniczną miłość dla świata, który nas jednoczy. To Wy jesteście duszą Diablo Immortal, a Wasze zaangażowanie motywuje nas we wszystkim, co robimy. Jesteśmy zaszczyceni, że mogliśmy walczyć z Wami u boku, pisząc kolejny rozdział tej mrocznej, emocjonującej sagi. Wesołych świąt i do zobaczenia w erze obłędu. Rod Ferguson, dyrektor generalny Diablo. No także, moi drodzy, oprócz samego podsumowania roku dwa tysiące dwudziestego czwartego mamy tutaj przemyconą zapowiedź nowej klasy. Dajcie znać w komentarzach, y, jakie jest wasze zdanie na ten temat, jaka klasa to będzie. Ja podejrzewam, już to wynikało z przecieków, y, przy Rycerzu Krwi czy przy Sztormicielu i spodziewam się tego, że tą nową klasą będzie druid, tym bardziej, że tutaj wyżej mamy, y, informację, że zapuścimy się w jakiś prastary las, y, w którym aura stanowi niewyobrażalne zagrożenie, czyli no to mi wszystko zgrywa się w to, że tą nową klasą być może będzie druid, będzie on kontrolował, y, jakieś takie roślinne, leśne żywiołaki, no coś, coś w tym stylu. Oczywiście oprócz samej nowej klasy pewnie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku doczekamy się również innych nowości i ciekawych wydarzeń. Moim zdaniem wygląda to bardzo ciekawie, ale oczywiście jestem ciekaw, jakie wy macie zdanie na ten temat, więc dajcie znać w komentarzach, co o tym wszystkim myślicie. Tymczasem, jeżeli podobał wam się ten krótki materiał, to ja oczywiście gorąco zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji na kanale, a na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się. Cześć!